Cześć, witam Was na kolejnym treningu. Dzisiejszy trening będzie treningiem wybicia do salta machowego, potocznie mówiąc do machowego bądź do araba, tak zwanej gwiazdy bez rąk, czy jak jeszcze chcielibyście sobie to nazwać. Także ten trening jest właśnie stworzony po to, żebyście dostały troszkę więcej siły, troszkę lepszego wybicia i żeby salto machowe robiło się jak ta lala. Do dzisiejszego treningu przygotujcie sobie krzesło i troszeczkę wolnej przestrzeni. Będziemy współpracować razem z krzesłem, także mam nadzieję, że będziecie się z nami dobrze bawić. Zanim zaczniesz trening wybicia, pamiętaj, żeby rozgrzać swoje ciało. Jeżeli nie wiesz, w jaki sposób zrobić rozgrzewkę, mamy dla Ciebie kilka filmików z rozgrzewkami, także wejdź na nasz kanał i sprawdź sobie dział rozgrzewki. Jeżeli już wykonałeś rozgrzewkę, zapraszam Ciebie do części głównej. Hej! No to dobra, zaczynamy ćwiczenie numer 1. Stajemy w pozycji prawa noga w przód. Będziemy 10 razy prawą nogą, a następnie 10 razy lewą nogą odpychać się w tył poprzez palce. Za każdym razem, gdy odepchniemy się z palców, stopa musi zostać obciągnięta. Możemy zrobić krok do tyłu, możemy zostać w miejscu. Najważniejsze, żeby cały ciężar Twojego ciała był właśnie na tej nodze, która jest z przodu. I odpychamy się zawsze z palcy. Hop. Wykonaj to ćwiczenie 10 razy na prawą nogę i 10 razy na lewą. I najważniejsze, żeby to były 3 serie. Więc lecimy. Raz. Dwa. Zawsze wybicie z palcy. 3. 4. Zobaczcie, zawsze jest stopa obciągnięta. Jeszcze 6. Jeszcze 5. Ciężar ciała na nodze z przodu. Jeszcze 2. Zmiana. Zawsze ćwiczenie wykonujemy na dwie nogi. 4.
A także 30 wyskoków z kolanami do klatki piersiowej. Ok, drugie ćwiczenie. Klęk jednonóż. Prawa noga z przodu. Wyskakujemy jak najwyżej da się w górę. Podmieniając nogi w locie, spadamy na drugą. Pamiętajcie, aby te ćwiczenie wykonać z największą siłą, jaką tylko posiadacie. Macie się postarać, ma to być na 120%, żeby to miało w końcu sens. Pamiętajcie też, żeby zrobić 3 serie po 10 skoków na nogę, czyli 20 w jednej serii. Zaczynamy. Jeszcze dwa. To była pierwsza seria. Czekają Ci jeszcze dwie kolejne. Pora na ćwiczenie numer 3. Ćwiczenie numer 3 będzie polegać na wykorzystaniu naszego krzesła. A więc stajemy przed krzesłem, kładziemy prawą nogę na krzesło i waszym zadaniem jest 15 razy wejść prawą nogą, potem lewą nogą na krzesło i zeskoczyć w dół. Zmiana nogi.
Mamy. Ok, mamy teraz ćwiczenie numer 4. W dalszym ciągu wykorzystujemy nasze krzesło, a ćwiczenie wygląda tak. Wchodzimy na krzesło, zeskakujemy z krzesła, imitując lądowanie, tak jak po salcie. Musimy wzmocnić nasze czwórki, tak żebyście wykonując machowe potrafiły wylądować, żeby to było bezpieczne, a także żebyście miały siłę na lądowanie. 10 razy, 3 serie. Lecimy. Można delikatnie się odbić do góry, jeżeli ktoś chce. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Ok, kolejnym naszym ćwiczeniem jest zamach nogi w tył. Pamiętajcie, że salto machowe to salto machowe. Potrzebny nam jest bardzo dobry zamach, bardzo szybki, z prostym kolanem, z obciągniętymi palcami. Wykonujemy te ćwiczenie w 3 seriach po 15 wymachów na nogę. Zaczynajmy. Zmiana nogi.
Przed nami jest ostatnie ćwiczenie jeszcze, także lecimy dalej. Ostatnim naszym ćwiczeniem będzie półprzysiad i wyskok jak najwyżej w górę. Lądujemy do półprzysiadu, przytrzymujemy tam 10 sekund, licząc sobie na głos, a następnie wykonujemy kolejny wyskok. Takich wyskoków musimy zrobić 10 w trzech seriach. Pamiętajcie, wszystkie ćwiczenia, które wykonujemy tutaj, są w trzech seriach, po to, żeby uzyskać najlepszy rezultat. Półprzysiad. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Wyskok. Hop. 2, 3, 4. Wyskok. Wyskok. 4. Wyskok. 6. I ostatni. To już koniec na dzisiaj. Mam nadzieję, że poćwiczyliście razem ze mną. Pamiętajcie, żeby każde te ćwiczenie wykonać w trzech seriach. To jest bardzo ważne. Nawet jeżeli już nie potraficie, zmniejszcie sobie ilość powtórzeń, ale 3 serie musicie zrobić, żeby uzyskać jak najlepszy rezultat. Jak widzicie, ja delikatnie się spociłem, a także mam zadyszkę, także mam nadzieję, że ten trening także Wam pomoże, rozrusza Was troszkę i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!